Jo, cześć siemaneczko, witajcie w dziś na moim kanale, ja jestem Daniel i to jest ogółem pierwszy odcinek na YouTubie. Dzisiaj po prostu pogramy sobie w Fortnite Lite. Doszedł nowy sezon, więc najpierw może zobaczmy sobie, co tutaj jest. Mamy szafkę, mamy do wyboru pięć skinów, resztę trzeba odblokować. Mamy tutaj Midasa, Travisa, mamy tego typa, ym, mamy dziewczynę. Mamy jeszcze Drifta nawet. Dobra, weźmiemy sobie tą babeczkę. Tutaj niektóre funkcje na telefonie są niedostępne, ale mamy tutaj też ustawienia grafiki, rozdzielczość trzy D. Mogę sobie to wziąć na największą <laughs> bajo. Bajo jajo. Dobra, ja biorę sobie wszystko na ultra, ale dobra, lecimy, zobaczymy, jak to wygląda w gierce. Widzę, że mamy tutaj od razu... Mm, a to strzelać. Nawet ma identyczne te. Się budować można. Boże święty, jak to wszystko wygląda. Pierwszy sezon. Fortnite chyba jak... Z tego co oglądałem ten, niektóre te ewolucje Fortnite'a, to chyba lepiej Fortnite wyglądał w tym dwa tysiące dziesiątym roku, jeśli to jest serio prawda, ale to ma jakieś dziwne takie strzały trochę. Tutaj to dużo zadaje, czterdzieści siedem do stu dwa razy. Link do tego Fortnite oczywiście macie też w opisie, co nie? Trochę nie ogarniam budowania. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się zrobić wina tutaj. Dostał. Dobra, leży. Mm, dobra, a mamy tutaj nieskończoność. Ktoś wylazł z domku. Jezu, nie chcę strzeliłem. To ja strzeliłem. Trochę słabo, że nie można zmieniać um, niektórych ustawień, ale ja mam aima tutaj na telefonie ogółem dobrego. Dobra, do stu dwudziestu pięciu. Dobra, idę do nich. Dobra, drift, drift leży. Czterech typów zostało. Trzech w sumie. Nie wiem, czy tutaj ludzie nie ogarniają. Mamy też emotki, co nie? Jest też pozdro. Totalny Fortnite. A właśnie, pokażę wam... A, nie pokażę wam jednak. Jednego tego trika. Dobra, uleczymy się. O, też pięć sekund. <laughs> Dobra. Fajnie to wygląda ogółem, co nie? Bo widać, że pierwszy sezon, twórcy, no tak na szybko trochę zrobiony ten Fortnite, ale... Chyba najlepiej może to nie, że to nie jest najlepsza podróbka Fortnite'a, ale jakoś to wygląda. O, zrobiliśmy wina. O, dobra. Się zaśmiałem, ale emotki nawet są tak podobne bardzo. Czy identyczne, co nie?
Wszystko ściągnięte. Ale fajnie to wygląda, fajnie. Powiem, że nie, bo zagram sobie jeszcze raz solo. Szkoda, szkoda, że nie można zmieniać trybu. Tylko że tutaj mamy fajne bronie ogółem na początek. Dobra, tutaj się włącza plecak. Możemy sobie to pozmieniać jakoś. Dobra. Użyję sobie wyrwy. A, okej. <laughs> Dobra, ciekawe jaka to jest lotnia. Mogłem też, nie wiem. O, taka. <laughs> Jest taka chyba początkowa też. Dobra, y, musimy zdobyć pompę. Musimy lecieć do kogoś, kogoś zabić, bo ktoś musi mieć pompę. Ciekawe, czy to też nas wybije. O, też wybija. Postro. Fajnie, fajnie to wygląda. Identyczne są te, tylko że trochę słabo, że nie można grać na padzie. Na klawiaturze, z tego co wiem, można. I ja bym chyba zagrał w to na klawiaturze kiedyś. Dobra, sobie żyję wyrwy. Sobie na szybko polecę gdzieś po jakąś pompę do kogoś, że ja w locie dostaję? Aha, dobra, pozdro. Dobra, ogółem na klawiaturze się lepiej gra, co nie? Bo ja to gram na telefonie i tak średnio mi ten... Tylko ogółem szybko wczytujesz. Szybko wczytuję. R P G, z tego co wiem, to jest chyba... Dobre, pompę za dwieście ciągle walimy, co nie? Tam taka złota. Dobra, dostał siedemdziesiąt dwa. Z tego co wiem, to R P G w normalnym Fortnite troszeczkę więcej wali, ale chwilę, bo ja bym tutaj... Aha, bo ja też dostaję z tego. O, dobra. A, no to fajnie. <coughs> Typu musiał mieć pompę tą, co wali dwieście. O, ja mam tą pompę. Pompa złota, co nie wali za dwieście ogółem. Tylko że jak ja bym teraz sobie z tego zszedł, to ogółem nie da się budować, ale da się zejść tak. Tylko tak się da zejść z tego i to twórca gry powinien naprawić. I patrzcie, i cyk za dwieście. Ja nie wziąłem... Kurde, ale to mnie irytuje też. Dobra. Mamy to. Chwilę, bo ja dostaję. Jak to się budować? Dobra, muszę się wyleczyć szybko. O właśnie, pokażę wam taki trip. Tip, może święty. Yy, z tymi drzewa, drzewami. Patrzcie, jak chcecie się uleczyć, albo cokolwiek zobaczyć, co nie, to patrzcie, wchodzicie sobie tutaj i was praktycznie, was nie widać. I wtedy przeciwnicy was nie, was nie widzą, jakby, co nie? To jest fajne. Znaczy to twórca gry też powinien naprawić, bo święty, z tego co wiem, to tutaj strefa bardzo dużo bije.
Bardzo dużo. Ale dobra, weźmiemy sobie Travisa. Tutaj widzę, że wszystko ściągnięte praktycznie od Fortnite'a jest. Nic twórca nie dał od siebie, ale w końcu to ma być najlepsza podróba Fortnite'a. O, leży. Na hita. Dobra. Fajnie, fajnie, bo ogółem też podejrzewam, że no niedługo też będzie się rozkręcać ta gierka, tak jak Fortnite praktycznie chyba, może, co nie? Wiadomo, na razie tak słabo to wygląda, ze względu na to, że no to jest jeszcze taka gierka początkowa, co nie? Ale dobra, fajnie to wygląda. Nie ma takich rzeczy, co nie, co w starych wersjach i to jest fajne. W starych wersjach kompletnie wszystko wyglądało inaczej. Ale dostał pompę. Dobra, podlatujemy o chwilę, bo ja dostaję też. O, są tutaj nawet kamyczki. Jak to wygląda? Mogę je użyć? Mogę. O Jezus Maria, ale nie do strefy. Travis. Dobra, chwilę, bo ja mam bardzo mało H P. Okej. Lećmy sobie do góry. Na domek się uleczmy łypką. Wolimy typa z, typa z wiertary. Wszystko jest identyczne praktycznie, co nie? Tutaj widzę, że aim assist na telefonie jest. Dobra. Trzeba ośmieszyć typa. Dobra, G G. O, schowajmy się właśnie tutaj. O, G G. <laughs> Nie wiem, czy te tutaj są boty, czy to są normalne, czy to są normalne gracze, ale chyba raczej normalne gracze to są. Te emotki są identyczne praktycznie. Nie? Z tego co widzę, to bardzo wolno się wbija też level. Ciągle mam level zero. I ogółem na telefonach nie można wziąć niektórych funkcji, typu no, kilka tam ustawień, co nie? I nie można też yy, wziąć tego Battle Passa. Dobra, leżą. Mam dwa fragi. Mhm. O. O, postro. Biłem się. Typo ma R P G. Musimy go zabić.
trzydzieści trzy do stu. Też do stu trzydziestu trzech. Że tutaj ludzie niektórzy ogarniają. O, ale wstań. A, nie da się tak wstać jak w normalnym Fortnite. O chwilę, bo tu strefa. I patrzcie, cyk. Chowamy się. O, nie chowamy się. A dobra, chowamy się. Pijemy potę. Dobra, walę potę i lecimy tutaj na tych typów. Ten typ nie wiem ogółem, gdzie ja jestem i ja go wtedy walę. G G. Dużo... Znaczy, e, szybko się robi win, winy. No ogółem fajnie. Fajna, fajna, najlepsza chyba podróba to jest Fortnite'a, e, moim zdaniem. Zobaczymy, bo tutaj e, jest chyba trzydzieści, trzydzieści chyba jest tutaj levelów e, tego. trzydzieści levelów jest e, tutaj e, Battle Passie. Weźmy sobie broń, przemienimy. Jest tutaj stara pompa, to fajnie, fajnie. Szczerze, można sobie przypomnieć tę pompę. Tutaj trudno się trochę buduje, bo nie można zmieniać tych ustawień dotyku w końcu, nie? Że gdzie co jest wszystko. Można automatycznie bieg, co nie można. Chwilę, ja dostałem. To potem ma pompę, co wali dwieście, więc będzie easy win. Dobra. Ta pompa praktycznie wali dwieście. Typie, ale ogar się. Ogarnij się, typie. Family friendly jestem. Dobra, wait, da mi się uleczyć? Chyba zginie w strefie. Chyba może ja zginę w strefie, bo nie umiem wyjść. Ja pierdzielę, ten typ jest dobry. A zapomniałem, że to jest takie coś jak budowanie. Dobra, ale fajnie to wygląda. Zagramy sobie driftem. Zobaczymy, jak to drift wygląda. To jest tak jak e, Zone Wary praktycznie, co nie? Tylko że... Mm, na komputerze jest, byłem też więcej funkcji grania. Czyli, że... O, patrz. <laughs> To po nas nie widzi. Jak teraz... O, gdzie ten typ jest? Z wiertarą do niego?
A, no i pozdro. Dobra, to nie wiem, gdzie teraz jest. Mapa jest praktycznie bardzo mała. Może niedługo, kiedyś na pewno będzie większa. W końcu to pierwszy sezon. To jest aktualizacja chyba... Nie wiem, która dokładnie, ale jakaś tam jest. No to rozwalić tę budowlę. Ale ten traw jest chyba... Nie no, ja mam aima zarąbistego mam. Z tego, co nie? Czy widzę? Muszę jakąś pompę mieć. Ja pierdzielę, że tutaj na to będę jechał, czy nie? Nie, dobra, muszę wziąć pompę. Ziomusie tutaj niektórzy nie ogarniają. No mówię właśnie. Dobra, następny leży. Jak tak się łatwo robimy win w Fortnite, to się byłby... Każdy Bambi byłby zadowolony. Dobra, lecimy tam na trzeciego. By znowu wina zrobić. Muszę przeładować pompę. O nie, źle zrobiłem. Jest tam pompa za dwieście. Zwolnię, więc pozdro. Wiesz co, nie będziemy się leczyć. Zrobię tak to... O, no i pozdro. Dobra. W sumie, dobra, zagramy sobie ostatnią gierkę, zobaczymy jeszcze raz, jak to ten wszystko, ocenkę trzeba zrobić. Pierwszy level niedługo wbije. Ciekawe, czy ten Battle Pass będzie mi się też nabijać, co nie? Czy ja go nie mogę tylko włączyć? Boże święty, jak ten drift dziwnie chodzi. Że mam sto H P na start, nie wiem czemu. Przecież nikt mnie nie obił. Nie wiem, czemu ten typo nie dostaje. A, bo ja nie mam przeładowanej pompy, pozdro. Dobra. Zobaczymy sobie teraz, jak to wszystko wygląda. <coughs> Zgramy jeszcze raz, jak zrobię wina. No to będzie fajnie. Odejdę sobie trochę od ludzi, żeby oni się powybijali. I żeby mieć pompę. Szkoda, że to nie pokazuje tego, jak się buduje. Wiecie, że tego całego... O, to nie... Gdzie niegdzie trochę zacina. Ja to mam... Co najmniej chyba w lobby mi pokazuje, no tak sześćdziesiąt F P S tutaj mam. Szkoda, że taka grafika trochę taka lipna trochę. Ale no wiadomo, no w końcu to jest pierwsza... Pierwsza gierka, że tak powiem. No, dostał typu za osiemdziesiąt, on ma loła.
Dobra, czasem zapominam o tym, że trzeba ten. Szkoda, że tej strefy nie pokazuje też, może się tu stąd wyjść nie mogę. Dobra. Sobie bierzemy tą pompę. To jest wolna pompa, której wziąć nie mogę. Ostro. Trzeba to rozwalić, żeby to wziąć. Wiecie? No kurde, no. Właśnie o tym mówię, że tak średnio to trochę. Bo ja teraz nie mam pompy i typa nie robię. Dobra, ale zostało pięć osób. Gdzieś kampią w domkach. Zostało osiemdziesiąt, ale ten łeb. Lepiej możesz tak nie chodzić, bo cię nie widzę. Przeładować. O, dobra, znowu winek. No, faj, fajna gierka ogółem. Nie, znaczy polecam, polecam. Link do niej macie. Jeszcze raz przypomnę, że w opisie. E, levele się trudno wbija. E, I szkoda, że nie można zobaczyć, ile ten dni do następnego sezonu. Jak nowy sezon, to wiadomo, może, może większa mapa będzie, lepsze tekstury. Ale no, polecam ogółem tą, tego Fortnite'a, bo taki, taki średni jest, ale nawet, nawet. No więc, dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.